Do tej pory, jak wiadomo, handel na wieluńskim targowisku odbywał się w dwa dni tygodnia, wtorek i piątek. Począwszy od 16 marca będzie także trzeci dzień, sobota.
Historia tej decyzji ma korzenie powiedzmy gdzieś w czerwcu, kiedy to na targowisku pracowała kontrola rewizyjna złożona z naszych miejskich radnych i właśnie oni jakby zetknęli się z problemem tym, że zarówno i kupujący, jak i handlowcy wyrazili chęć, żeby jeszcze dodatkowo jakiś dzień handlu dołączyć do tych dwóch, które przez te lata tutaj działały tutaj na naszym targowisku.
Czy na sobotnim handlowaniu odliczą się wszyscy kupcy, trudno na razie powiedzieć. Trzeba bowiem zauważyć, że handlujący pracują także na innych targowiskach w regionie, ale Jacek Raszewski jest dobrej myśli.
Proszę Państwa, bo nie możemy tego zagwarantować. My nie wiemy, ile osób, które handlują na targowisku przyjedzie, bo musimy sobie też zdawać sprawę, że w soboty odbywają się również targowiska w innych ościennych miejscowościach i część z tych kupców, którzy u nas handlują we wtorki, w piątki, w soboty jeździ do innych miejscowości. Mamy nadzieję, że jednak część z nich zdecyduje się przyjechać do Wielunia w sobotę. Chociaż część pewnie z tych kupców w soboty do tej pory nie handlowała i być może będzie to dla nich też szansą, żeby w sobotę przyjechali do nas. I druga rzecz to właśnie ile osób tutaj z Wielunia, z okolic, powiatu i nie tylko, na ten rynek dotrze w celu zrobienia zakupów.
Czy sobota to dobry dzień? A raczej tak. Mieszkańcy Wielunia i regionu z reguły mają wtedy wolne, mogą więc robić zakupy na targowisku, a co za tym idzie wesprzeć lokalny handel i kasę miasta, a nieco mniej pieniędzy zostawić w i tak już bardzo w sobotnie przedpołudnia oblężonych wieluńskich marketach.
Nie ukrywajmy też, pewnie z tego tytułu będzie opłata targowa jakaś być może do gminy wpłynie większa, prawda? No wydatki, jak wszyscy wiedzą, są z roku na rok coraz większe związane z utrzymaniem. Budżet pieniędzy też potrzebuje, ale to nie była jakby decyzja tym uwarunkowana. My mieliśmy tutaj na myśli właśnie i mieszkańców, jak i kupców, żeby im umożliwić ten dzień dodatkowego handlu.
Targowisko jest zatem przygotowane, zmodernizowane i gotowe na przyjęcie sobotnich klientów. Pozostaje jeszcze gruntowne wyremontowanie toalet.
Trwają prace, już projektant jest wyłoniony, trwają prace projektowe i w budżecie jest blisko 80 tysięcy złotych na gruntowny remont tej toalety. Także również pod tym względem targowisko będzie już przygotowane tak jak należy pod względem sanitarnym.
Szef WOSiR-u zapowiada, że toalety swoje nowe oblicze odsłonią po wakacjach.